Wrzesień to miesiąc, w którym obchodzimy ważne dla Polski rocznice. Pruszczanie również pamiętają o najważniejszych dniach w historii kraju. Zarówno 1, jak i 17 września mieszkańcy i włodarze miasta obchodzą rocznicę minionych wydarzeń. Dla niektórych to nie 1 wrzesień był początkiem walki o życie. 23 sierpnia 1939 roku pruszczanin Warczyński został aresztowany na kilka dni przed wybuchem wojny. Podobny los dzieliło wielu zadeklarowanych Polaków, którzy narażali się lokalnym władzom poprzez np. posyłanie dzieci do polskojęzycznych szkół. Warczyński nigdy nie wyszedł na wolność, zginął 3 lata później w obozie Stutthof. Takich historii jak ta było mnóstwo. Dziś podczas obchodów oddajemy hołd poległym za nasz kraj, nie tylko żołnierzom, ale i zwykłym ludziom.